Znajdujemy się w Gdańskim Terminalu Masowym. Mam przyjemność rozmawiać z panem Tomaszem Śmilgiewiczem, e, dyrektorem handlowym w C M Biomass. Mam do pana pytanie. E, otóż, jak pan ocenia rynek polski na tle zagranicznych rynków biomasowych? Czy jest to rynek, który jest już rozwinięty, czy jednak jesteśmy dopiero na etapie tego dalszego rozwoju?
Oczywiście zależy, jak na to spojrzeć, bo z jednej strony można powiedzieć, że jest to rynek całkiem solidnie ukształtowany. Na rynku detalicznym istnieje dobrze zorganizowana sieć dystrybucji, działają dostawcy, a jeżeli chodzi o energetykę, to do tego momentu, do którego ten rynek się dzisiaj rozwinął, też można powiedzieć, że jest całkiem nieźle rozwinięty. Natomiast biorąc pod uwagę skalę przedsięwzięć inwestycyjnych i nowych projektów, które są w trakcie przygotowania, to zdecydowanie jest to rynek, który będzie się nadal rozwijał.
Bardzo dziękuję.